Plan zagospodarowania przestrzennego kwartału Siedlecka Piłsudskiego przewiduje powstanie nowoczesnego kompleksu administracyjno-handlowo-usługowego oraz mieszkalnego. Na razie powstają tu tylko domy. Na tym terenie mają powstać ciągi komunikacyjne, tereny zielone oraz parkingi. Nie zabraknie miejsca na organizowanie dużych imprez dla mieszkańców.
Za tymi funkcjami bardziej na północ zaprojektowany jest pas zieleni parkowej, który również uwzględnia istniejący ciek wodny z zagospodarowaniem parkowym wokół tego cieku, z częścią taką rekreacyjno-wypoczynkową. Powyżej zabudowa mieszkaniowa wielorodzinna i najbardziej na północ już strefa ruchu uspokojonego, czyli zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna.
Na terenie obecnych ogrodów działkowych ma powstać m.in. kompleks administracyjny i usługowy. Mimo to każdego roku działkowcy sieją, sadzą i zbierają plony. Sprzedaż tego terenu pod budowę jest możliwa dopiero po likwidacji działek.
Dopóty będą tam ogrody, dopóki gmina nie uzbiera odpowiedniej, nie zarezerwuje sobie w budżecie odpowiedniej kwoty na likwidację.
Na tym terenie gmina sprzedała prawie wszystkie działki pod budownictwo. Inwestorzy stawiają tu domy. Część z nich przeznaczona będzie na sprzedaż.
Na dzień dzisiejszy tu mamy w budowie jeden budynek, powstaną dwa następne, są to budynki bliźniacze, także jeszcze będą cztery segmenty oprócz tych dwóch. Na dzień dzisiejszy reklamy jeszcze, powiedzmy, nie rozwinęliśmy. Póki co budujemy, jak zostanie wybudowany, to już reklama się pojawi na sprzedaż. No, planujemy ten budynek do wakacji zamknąć.
Następne budynki powstaną w przyszłym roku. Kwartał Siedlecka Piłsudskiego to jakby zapomniana okolica. Decyduje o tym głównie brak pieniędzy w kasie gminnej. W przyszłości niewątpliwie będzie to reprezentacyjna część Polic.